Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień i spędzacie wspaniały nowy rok z rodziną i przyjaciółmi. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty był świetny. Handlowaliśmy bitcoinem od kwietniowych minimów taryfowych. Eee, Ethereum, Tesla, Google, Nvidia. Zrobiliśmy ogromne zyski od kwietnia do października, a potem zamknęliśmy pozycję, co było świetne. Mieliśmy też zyski z transakcji z Bessy dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc kapitał mocno urósł. Ale te kwietniowe minima taryfowe na wielu aktywach dały ponad sto procent zysku. Więc jeśli włożyłeś tysiąc w Teslę przy kwietniowych minimach, masz teraz dwa tysiące. Jeśli włożyłeś dziesięć tysięcy, masz dwadzieścia tysięcy. Jeśli włożyłeś sto tysięcy, masz dwieście tysięcy. Jeśli włożyłeś milion, masz dwa miliony lub dwa, cztery miliona. Jeśli włożyłeś dziesięć milionów, masz ponad dwadzieścia milionów, bo to było ponad sto procent. Było to około dwieście do prawie czterysta osiemdziesiąt obecnie. Jeśli włożyłeś miliard, masz ponad dwa miliardy. Jeśli włożyłeś dziesięć miliardów, masz dwadzieścia miliardów. Jeśli włożyłeś sto miliardów, masz dwieście miliardów. To jest siła akcji, inwestowania i tradingu. Możesz zbudować ogromny kapitał. Nie ma limitu kapitału, który możemy zainwestować w określone akcje i aktywa, co jest niesamowite. Osiągnęliśmy te zyski, zabezpieczyliśmy je i nie oddaliśmy zysków z Bitcoina, Ethereum, Tesli, Nvidia czy Google. Nadal inwestuję w Google i buduję teraz pozycję na Bitcoinie. Odkąd się skorygował z... Bitcoin skorygował się ze stu dwudziestu pięciu, sprzedaliśmy w październiku około sto osiemnaście, skorygował się do osiemdziesięciu, a teraz mam otwarty handel dwoma bitcoinami i wciąż trzymam Google. Chcę wrócić do Tesli. Dobrze byłoby, gdyby trochę spadła, bo wskaźnik P E jest zbyt wysoki, ale chcę wrócić do Tesli i do Nvidia. W tym filmie przejdziemy do wykresów Bitcoina, Ethereum i Tesli. Kliknij przycisk subskrypcji, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Jeśli masz pytania, daj znać w sekcji komentarzy poniżej. Przeczytam wasze komentarze na końcu filmu, a jeśli zyskacie dzięki mnie, zatrudnijcie marketerów w mediach społecznościowych, promujcie pokój, sprzeciw wobec wojny oraz chrońcie naturę i drzewa. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do kwestii technicznych. Bitcoin nie poruszył się znacząco, ale odnotował niewielkie odbicie. Na wykresach tygodniowych utrzymuje główną linię trendu, którą widać od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, całkowicie od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. U M rozpoczął tę linię trendu i wspina się od dwudziestu tysięcy aż do osiągnęliśmy szczyt sto dwudziestu sześciu tysięcy, a potem nastąpiła potężna korekta. C R CryptoGuruBot pokazywał niebieski sygnał kupna od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku aż do historycznego maksimum. To był niebieski sygnał kupna, a potem zmienił się na czerwony sygnał sprzedaży. Nadal jest czerwony sygnał sprzedaży. Nie przełączył się jeszcze na niebieski sygnał kupna. Był prawie dwa lata na niebieskim sygnale kupna. Wskaźnik Bitcoina dał sygnał sprzedaży przy sto dwudziestu sześciu Przy sto szesnaście nie dał jeszcze sygnału kupna. Na tygodniowym oscylatorze stochastycznym jesteśmy wyprzedani, a to właśnie wtedy zwykle kupuję. Gdy stochastyk jest wyprzedany, podobnie jak uczę w kursie Crypto Stockroom, sprzedajemy, gdy jest wykupiony. To jest najważniejszy wskaźnik, którego powinieneś używać. Spośród wszystkich aktywów ten wskaźnik jest najlepszy. Tygodniowy stochastyk, zarówno gdy jest wykupiony, jak i wyprzedany. Gdy jest wyprzedany, zwykle zaczynam kupować. Gdy jest wykupiony, staram się sprzedawać, szczególnie przy podwójnym szczycie na tygodniowym stochastycznym. Na dziennym wykresie stochastyk idzie w górę i pomaga w krótszych ramach czasowych. Utrzymuje tę linię trendu. Mamy podwójne, a nawet potrójne dno przy poziomie osiemdziesięciu czterech tysięcy, co jest dobrym znakiem. Nadal mam zlecenia kupna na osiemdziesiąt trzy tysiące siedemset, osiemdziesiąt tysięcy i siedemdziesiąt pięć tysięcy. Wciąż mam te zlecenia, ale teraz jestem w pozycji na Bitcoinie. Na Bybit możecie zobaczyć, że mam tutaj aktywną pozycję na Bitcoinie, dwa Bitcoiny na minusie sześćset czterdzieści jeden. To transakcja na sto siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów i mam więcej zleceń kupna niżej, więc mam, widzę tutaj, mam zlecenia kupna na osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt cztery, więc mam sporo zleceń. osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt, żeby dokupić więcej bitcoina. Nie wygląda na to, że będzie duża korekta. Nawet podczas świąt Bożego Narodzenia spadliśmy tylko do osiemdziesiątej szóstej. Nie dostajemy zbyt dużego spadku. Mógłbym dodać, nadal mam zlecenie na osiemdziesiąt cztery, więc zostawię te transakcje aktywne. Były też dobre wieści o ton na, na Unii. Spalili pół miliarda dolarów. Wzrosło tylko o cztery procent, co pokazuje, że stan rynku nie jest najlepszy. Spalili pół miliarda dolarów i wzrosło tylko o cztery procent. Mam dziesięć tysięcy dolarów w Unii. Chcę dokupić więcej i mam trzydzieści jeden tysięcy dolarów w ton. Jest na plusie jeden tysiąc dwieście dolarów. Unii wzrosło o cztery procent po ogłoszeniu tego spalenia. Główne wsparcie jest na poziomie cztery osiemdziesiąt dolara. Mam zlecenie kupna na dwa tysiące Unii, czyli około dwa tysiące razy cztery dolary. Um, kupuję za osiem tysięcy dolarów po cztery osiemdziesiąt dolara, a potem mam trzy trzydzieści i dwa trzydzieści. Ale wydaje się utrzymywać tę linię trendu, choć to nie jest dobry znak. Ogłosili spalenie pół miliarda dolarów, a kurs ledwo się odbił. Nie wygląda to najlepiej dla altcoinów. Wciąż brak hossy na altcoinach. Szczerze mówiąc, powinni byli poczekać z tym ogłoszeniem. Moja transakcja była na plusie kilka minut temu, osiemdziesiąt pięć tysięcy czterysta, ale potem się cofnęła. Ale mam zlecenie kupna na następnym poziomie osiemdziesiąt. Następne zlecenie na poziomie osiemdziesiąt cztery. Zamierzam utrzymać te zlecenia kupna. Mógłbym ustawić kolejne na poziomie osiemdziesięciu, przy tym wsparciu osiemdziesiąt pięć, ale zostawię zlecenia i zobaczymy, jak to się rozwinie. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina, więc na wykresie dziennym, na wykresie czterogodzinnym wygląda byczo. Utrzymuję pozycję. Utrzymuję pozycję, tutaj trzyma się linii trendu. Wygląda na to, że tworzy pewien wzór, rodzaj konsolidacji.
Widać, że przypomina to opadający klin. Zazwyczaj takie formacje rozgrywają się tak. Buduje napięcie, buduje napięcie i wybija się, a jeśli zmierzymy dystans do celu od podstawy klina, to Bitcoin może zmierzać do około dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset. Więc dodam tu pół bitcoina. Dodam go na tym wsparciu. Kolejne pół bitcoina przy osiemdziesięciu sześciu tysiącach pięćset. Otwieram long osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset, więc doda kolejne pół bitcoina. Mam teraz dwa i pół bitcoina, osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset, osiemdziesiąt cztery. Mam zlecenie sprzedaży na dziewięćdziesiąt cztery, które zmienię na dziewięćdziesiąt dziewięć, bo to był nasz potwierdzony cel. Więc mam zlecenie sprzedaży na dziewięćdziesiąt dziewięć. Na tym wykresie widać, gdzie mam zlecenie sprzedaży na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale widać wyraźny opór na poziomie dziewięćdziesiąt cztery. Tak, faktycznie jest wyraźny opór na poziomie dziewięćdziesiąt cztery. Przesunę to z powrotem w dół. Czy mogę to zmodyfikować? Nie, muszę to zmodyfikować tutaj. Ustawię dziewięćdziesiąt cztery. Zostawię na dziewięćdziesiąt cztery, bo widać, że był tam wyraźny opór. Zamknął dwa bitcoiny na poziomie dziewięćdziesiąt cztery, co jest świetne. Dodałem też transakcję na Weex przy osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt i siedemdziesiąt pięć dla bitcoina. Brak aktywnych zleceń na wyzwanie dziesięć ka czy milion. Konto ma około osiem ka po sprzedaży spadków. To nie, zostaliśmy trafieni pod koniec rynku na tym koncie. Dołącz do Telegrama, tam jest elitarna grupa traderów. Znajdziesz ją w głównym linku do Telegrama. Mamy tam traderów publikujących wykresy, a także bota Gemini trzy Pro Trading. Teraz również wysyła alerty. A I, ale to jest eksperymentalne, to nie są porady finansowe. Bądź bardzo ostrożny używając tego, stosuj bardzo ciasne stop lossy. To eksperyment wykorzystujący A I, które stają się coraz lepsze, generuje jednak niesamowite sygnały handlowe. Niektóre z... Masz kilka... Są trzy, są trzy transakcje. Transakcja Stal jest otwarta. Jedna transakcja Stal osiągnęła stop loss na minus jeden procent, jeden przecinek cztery procent i jest otwarty long na Bitcoinie, więc generuje transakcje. Możesz dołączyć do tej grupy elitarnych traderów, są tam też inni, którzy udostępniają swoje wykresy, ale musisz zrobić własne rozeznanie, to nie są porady finansowe. To tylko traderzy dzielący się wiedzą i te A I. Przejdźmy do Tesli. Spadła o dwa procent, ale blisko historycznego maksimum. Zrobiliśmy ruch, gdy ją sprzedałem. Osiągnęliśmy sto szesnaście procent, ale trend się utrzymał i wzrósł do sto dwudziestu ośmiu procent. Ale sprzedałem to przy około sto szesnaście procent w październiku. Sprzedaliśmy to tutaj. Teraz jest na poziomie czterysta siedemdziesiąt pięć, nieco wyżej. Wygląda jednak na to, że osiągnęło główną linię oporu. Dlatego szukam cofnięcia do trzystu osiemdziesięciu i trzystu trzydziestu dziewięciu. To są główne poziomy wsparcia. Na wykresie tygodniowym jest lekko wykupiony, co widać na oscylatorze stochastycznym i wskaźniku.
Jak mówiłem o stochastycznym, jest wykupiony, więc chcę kupić, gdy będzie wyprzedany. Cofnięcie do trzystu osiemdziesięciu lub trzystu trzydziestu dziewięciu byłoby najlepszym punktem wejścia, ale to bardzo silna flaga byka. Mamy maszt i flagę, a już wybija, więc celem tej flagi byłoby sześćset, ale chcę wejść przy, przy cofnięciu, tylko dlatego, że wskaźnik P E jest wysoki. To są moje transakcje. Wszystkie linki do tych platform znajdziesz pod filmem. Zobaczysz Bybit z bonusem sześćdziesiąt K, główną giełdę, Weex z bonusem dwieście dolarów bez K Y C, dostępną globalnie. Każdy może handlować gdziekolwiek. E, darmowy Telegram, dołącz tam, a potem możesz wejść do grupy elitarnych traderów i brać kursy james crypto guru kropka com, a także dostaniesz tam boty. I kilka komentarzy od moich uczniów. Jestem w trakcie kupowania domu za dwa miliony. Mam plus sto dwadzieścia dwa tysiące. Mój portfel osiągnął milion dolarów. Możesz zobaczyć te komentarze. Kupuję willę, zarobiłem pięćset tysięcy. Um, kupiłem twój kurs kilka miesięcy temu. Wziąłem trochę zysków. Kupiłem nowego Harley'a Davidsona Road Kinga. I widzisz, mam tysiące takich komentarzy od uczniów, co jest wspaniałe. Pomaganie ludziom i zmienianie ich życia to to, co kocham robić. Zobaczmy niektóre wasze komentarze z wczorajszego filmu lub sprzed dwóch dni, wideo trzy z dziesięciu. Udostępnijcie ten film wszystkim, rodzinie i znajomym. Cześć James, dziękuję bardzo za codzienne nauki, motywację, szerzenie przesłania pokoju. Twoje filmy stały się częścią naszego życia. Bardzo dziękuję, Mustafa. Dzięki, Dominic. Raz, dwa, trzy, pompka. Modlimy się o pokój w Rosji i Ukrainie w imię Jezusa. Modlę się o pokój dla wszystkich. Módlcie się o pokój. Zakończcie tę wojnę. Niech święta przyniosą chwilę pokoju tym zwaśnionym krajom. Módlcie się wszyscy o pokój. Dążcie do pokoju. Mówcie o pokoju. Przy każdym polityku dążącym do wojny czy zagrożenia wybierajcie pokój. Kolejne fajne wideo. Dziękuję. Sadźmy więcej drzew, czyste powietrze, skaczmy mocno. Ledwo drgnęło. Szczęśliwego nowego roku. Szczęśliwego nowego roku wszystkim. Kiedy kupno Tesli? Właśnie odpowiedziałem. Mądre słowa jak zawsze, James. Wdzięczny za analizy i pozytywną energię, którą wnosisz. Bardzo dziękuję. To moje aktualizacje rynkowe. Życzę wam pięknego czasu z rodziną i przyjaciółmi oraz wspaniałego nowego roku i bądźcie wdzięczni, jeśli, jeśli macie rodzinę i przyjaciół. Jeśli nie, to działajcie. Macie jedno życie. Wykorzystajcie to życie, to ciało i tę świadomość najlepiej jak potraficie. Nikt was nie uratuje oprócz was samych. Uczcie się, ciężko pracujcie, zapiszcie swoje cele, wyobraźcie sobie cele, mówcie o celach, mówcie tylko o tym, co chcecie osiągnąć. Kocham was wszystkich. Życzę wspaniałego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mieliśmy świetny czas, świetne zyski i je zabezpieczyliśmy. Gratulacje dla wszystkich. Życzę wam najlepszego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Niech spełnią się wszystkie wasze marzenia. Zapiszcie swoje cele. Wielkie cele na dwa tysiące dwudziesty szósty. Kocham was wszystkich. Miłego dnia i do zobaczenia jutro.